Pomysł na taki motyw przewodni malunków powstał w czasie warsztatów.
No i idea przewodnia całego festiwalu, drugiej edycji festiwalu Street Art Between the Walls jest właśnie Ukraina i tematy, które poruszamy wolnościowe, ale także kulturowe, więc tutaj wpadłem na pomysł, żeby zrobić na tej ścianie takie duże koła, które symbolizują troszeczkę jakby okna, różnobarwne i dodatkowo, żeby młodzież się inspirowała symbolami ukraińskimi, które na przykład są ostrzegawcze albo pokazują płodność zbóż czy obfitość plonów.
Motywy były podobne również do symboli jajek wielkanocnych, nawiązując do tradycji. Każdy z uczestników miał indywidualny pomysł na swoją część malowidła i nie było między nimi żadnych konfliktów.
Żeby nie było tylko to samo, a tak naprawdę i tak każdy, mieliśmy takie wzory i każdy dodawał coś od siebie, więc te symbole nie miałyby raczej być takie same. No i no tak jakoś wyszło, nawet się nie konsultowaliśmy za bardzo.
Wśród artystów był również Ukrainiec, który udzielał kolegom cennych wskazówek.
Jest takie niby połączenie takiej tradycyjnej ukraińskiej kultury, różnych wzorów, takich tradycyjnych też i z właśnie współczesną sztuką, współczesną, bo widzimy, że kolory nie są niby tradycyjne, są różne, ale właśnie te wzórki różne są ukraińskie tradycyjne. No to jest też bardzo takie miłe, że właśnie w kulturowym takim środowisku polskiej Legnicy takie jest takie zainteresowanie Ukrainą też w związku z ostatnimi wydarzeniami.
To nie ostatnia tego typu inicjatywa, ale Legnica dzięki takim ideom pięknieje coraz bardziej.